Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia dwa. Od razu sobie przejdziemy do rozdania gwiazdki. E, pójdziemy sobie w... W co możemy sobie pójść? W długość lotu, bo chcę dalej skakać po prostu. O Jezu. Czemu to jest takie zawsze głośne? Ja nie mam pojęcia. Idziemy sobie na zawody w Lahti. Nie, doko- nie dokończyłem ich? Myślałem, że dokończyłem je. Zawody w Lahti. Więc sobie zrobimy. No i to jest chyba przedostatni albo i ostatni odcinek z sezonu mm, trzeciego. sto osiem metrów, by wygrywać, wiatr w plecy. Możliwość dalekiego lotu. Jeśli dobrze się wyjdzie z progu. Oczywiście. Musiałem lądować, bo się bałem o upadek na tej skoczni. sto pięć i pół metra. Nawiązanie oczywiście do odcinka pewnego. Siódme miejsce po kwalifikacjach, czyli nie aż tak źle. sto jeden i pół metra, by wygrywać, wiatr w plecy. Czemu tylko sto jeden? Nie mam pojęcia. Aż takie słabe warunki. Albo po prostu tak źle się wychodzi z progu. Jak to z... To nie może być kontuzja, bo nie było źle. Aż tak źle. sześćdziesiąt pięć metrów? czterdzieste szóste miejsce. Jeżeli to jest kontuzja, to no. Nawet się nie zakwalifikowałem do drugiej serii. No to nieźle, były niezły początek tego filmiku. No lekko doś-, doświadczenie pozłapaliśmy. No i to tyle. I Vikersund. Vikersund w następnym odcinku sobie zrobimy y, jeden Oberstdorf, dwa Gapa, no i dwa razy Planica zrobimy sobie. Szkoda, że to nie ma konkursów drużynowych, bo by, by się przydały na pewno. Zakopane sobie zrobimy jeszcze w dzisiejszym odcinku, dwa razy Vikersund, dwa razy Zakopane i raz Oberstdorf. Okej, więc idziemy sobie na Vikersund. Skocznia wielka. Oby, żeby... Mam nadzieję, że będzie mi się to wio-, mi się to będzie wiodło. Nie wiem, bo nie mogę, nie potrafiłem się po prostu wysłowić. Z dwieście osiem i pół metra, by wygrywać. A po prostu ja nie jestem zaliczony do tego, do, do konkursu drużynowych, nie jestem powoływany.
Dobre wyjście z progu. I rekord, nowy rekord skoczni dwieście osiem metrów. Mój nowy rekord i bardzo dobre wyjście z progu. Czwarte miejsce w Pucharze Świata. A kończę na miejscu dwudziestym pierwszym. Skaczą po dwieście metrów, dwieście dwa metry, by wygrywać. Wiatr po narty. Spóźnione wyjście z progu. I tak wysoko. No nie udało się niestety dolecieć do tej zielonej linii, która była niedaleko. sto dziewięćdziesiąt sześć i pół metra. Dziewiąte miejsce. Coś czuję, że to będzie trzydzieste. Dwudzieste dziewiąte. Więc ledwo co ledwo się zakwalifikowałem. Jewgenij Klimow był bliżej. sto siedemdziesiąt trzy metry, by wygrywać. Nie powinien mieć tutaj, e, problemu z tym. Idealne wyjście z progu. I daleko za punkt konstrukcyjny. Daleki lot. dwieście trzy i pół metra. Idealne wyjście na Wirskund. Vikersund. Pierwsze miejsce jest, no bo jakże inaczej. A kończę na miejscu dwudziestym trzecim, więc jak z dwudziestego dziewiątego na dwudzieste trzecie, no niby dobrze. Eee, Ryo Kobayashi wygrywa dwieście trzydzieści trzy metry, nie, nie, dla mnie niemożliwe do skoczenia, niestety. A jestem na miejscu dwudziestym pierwszym. Chyba na tym skończymy, jeżeli się nie podniesiemy. Jakby złapaliśmy doświadczenie. I idziemy na kolejne zawody w Vikersund. Może lepsze miejsce. dwieście osiem metrów mój rekord. Wiatr e, lekki w plecy. Tam chyba dwieście trzy metry do, by wygrywać. Chyba dobrze przeczytałem. Chyba, chyba źle. Jak spóźnione wyjście z progu.
Nie da tu się w ogóle załapać noszenia, co jest moim zdaniem, zdaniem błędem w tej grze, błędem w tej grze. Bo noszenie da się złapać zawsze. sto osiemdziesiąt metrów, no spóźnione wyjście z progu, no ale no. Dwunaste miejsce. Da, na pewno się zakwalifikowałem, bo tu się da do pięćdziesiątego zakwalifikować. trzydzieste drugie miejsce, czyli no, nie będzie się zakwalifikować do drugiej serii. dwieście trzynaście metrów, by wygrywać. Wiatr mocny pod narty. Rekord dwieście dziesięć i pół, i pół metra. No daleki lot. dwieście dziesięć i pół metra. Czwarte miejsce. Jak na to zaskoczę, no dwudzieste trzecie, więc się zakwalifikowałem. Yy, dwudzieste trzecie, czyli da się skoczyć jeszcze szybciej, lepiej. No spróbujmy. sto dziewięćdziesiąt pięć i pół metra, by wygrywać. To będzie kontuzja na sto procent, bo to jest za daleka skocz-, za duża skocznia. Jak ja nie wylądowałem tego? dwieście dwa i pół metra. Czwarte miejsce niby jest. Więc w Zakopanem się nie pojawię. Na pierwszym. Mam nadzieję, że na pierwszym jedynie konkursie. No, tylko na jednym konkursie się nie pojawia na szczęście. Okej. No i idziemy sobie na Zakopane. Miejsce wspania-, wspaniałe. W Pucharze Kontynentalnym sto dziewiętnaście i pół metra, by wygrywać.
Słuchaj no.
Eee, wiatr chyba w plecy.
To ty to zawikę będziesz miał, ale jak tego nie posprzątasz. Leży wszystko i
Eee, zobaczmy, jaki będę miał lot. Dość dobry. Daleki lot. Miejsce siódme. Eee, po kwalifikacjach i po dość takim dziwnym skoku. sto dwadzieścia trzy metry, by wygrywać. Da się tyle skoczyć. Nie wykluczam tego.
Daleki skok w Zakopanym. sto trzydzieści trzy i pół metra.
Okej.
Pierwsze miejsce. I kończę na miejscu pierwszym. Najdalszy skok. Nie, tam ktoś jeszcze miał sto trzydzieści sześć i pół metra. I sto dwadzieścia dziewięć metrów by wygrywać. Błagam. Okej, zimna krew. Zimna krew zakocha-, za, e, zachowana. Przepraszam, zachowana. sto trzydzieści pięć metrów. Jeszcze dalszy skok. Drugie miejsce?
Czego chciał?
W pierwszym skoku skoczyłem lepiej od Pawła Wąska, a w drugim on do, ode, ode mnie o półtorej metra jest ode mnie lepszy. No nie rozumiem w, w ogóle logiki tej gry. Nie rozumiem w ogóle logiki tej gry. Siódme miejsce. I teraz, jakbym, jakbym ja wygrał, to bym przeskoczył prawdopodobnie Sato. Jak mnie to denerwuje. W tym roku chyba nie wygram Pucharu Kontynentalnego. Bo wątpię. To samo Puchar Świata, Nowhere. Czyli znowu bez trofei. Bez trofeum. Bez trofeum. O, Bestford, może tutaj gdzieś daleko skoczę. sto dziewięćdziesiąt siedem metrów, sto dziewięćdziesiąt siedem metrów by wygrywać. Na tym mam-, mamucie. Zimna krew, pamiętaj.
Czekaj, czekaj. Czekaj. Okej.
Daleki skok.
Jeszcze będę musiał tutaj dołożyć. Ja ci powiem, że to na serio
dwieście osiem i pół metra. Pierwsze miejsce na pewno jest, jest też kwalifikacja. Jest też dwunaste miejsce.
e, rok. No, i mamy coraz mniej drewna.
Dwunaste miejsce powiedziałem. dwieście jedenaście metrów by wygrywać, wiatr pod narty.
Musimy mieć dużo redstone'a.
No, podobny skok.
Czekaj, tutaj wszystko będzie.
dwieście osiem, o pół metra bliżej.
Tutaj już wypadło.
Czwarte miejsce tym razem.
Wrzucę sobie rurę.
A kończę na miejscu dwudziestym. dwieście dwadzieścia trzy metrów, by wygrywać wiatr pod narty.
Pan na prawie działa.
Czyli da się skoczyć dwieście dwadzieścia trzy metry.
To leci. Niech to zbiera. Ja nie wiem, jak tego będzie to zbierało.
Ja jestem zły, bo dostaję takie warunki, że nie mogę w ogóle skorygować lotu i potem przez to da, e, bliżej skaczę. dwieście czternaście metrów, najlepszy mój skok, ale mógł być jeszcze lepszy. Piąte miejsce, jestem zły, bo dwudziesty drugi kończę, na dwudziestym drugim, a mogło być nawet wyżej. Mogło być nawet piętnaste miejsce. Jakieś nieporozumienie.
No Polaka.
No i zyskałem lekko zaufanie trenera i doświadczenie. No i sponsor został zrealizowany. No i jeszcze raz idziemy na Nurtimix. No, ciekawostka. Dobra, dzięki za oglądanie. Jeżeli film wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. No i widzimy się następnym razem. Na razie i cześć.